They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siema! W dzisiejszym materiale chciałem Wam z bliska pokazać poda od firmy Smok Fetcha Pro w kicie. Tak prezentuje się samo opakowanie i przejdźmy do tego, co znajduje się w środku. Oczywiście samo zasilanie w przepięknym niebieskim kolorze, przycisk Fire, który jest jednocześnie całą płytką wciskową, port USB typu C do aktualizacji bądź ładowania naszego podzika. Mamy tutaj, jak zauważycie, z obu stron przeloty powietrza, wyświetlacz, przycisk minus oraz plus, no i klapkę, pod którą znajdziemy miejsce na jeden akumulator 18650. Włóżmy sobie zatem ogniwo, zamkniemy klapkę i odłożymy go na chwilę na bok. Dalej znajdziemy oczywiście kartridż, w którym możemy wymienić ustnik. Jest on typu 510, gumową zaślepkę, pod którą zalewamy liquid, regulację przepływu powietrza, no i również grzałeczkę, w tym wypadku RGC typu mesh o oporności 0,17 ohma. Zalecana wartość przez producenta to między 40 a 80 W. Przejdźmy teraz do drugiego kartridża. W nim również możemy wymienić ustnik, jak i regulować przepływ powietrza, tylko tutaj pasują wyłącznie grzałki RPM. W zestawie mamy grzałkę meszową o oporności 0,4 i zalecaną wartością 25 W. Dalej mamy kabel USB typu C, a pod spodem znajdziemy ważną informację od producenta, aby używać oryginalnych akumulatorów i zwróćcie uwagę, aby izolacja nie była uszkodzona, jest to bardzo ważne.
I na samym dnie zbędna papierologia, w tym wypadku dość pokaźna. Przejdźmy teraz do samego fetcha. Pięcioklikiem go uruchamiamy i na pierwszy rzut oka widzimy pojemność akumulatora, ilość watów ustawioną na grzałkę, oporność grzałeczki, kłódkę, w tym wypadku ona jest odblokowana, czas ostatniego zaciągnięcia, ilość buszków. I teraz tak, fajerem i plusem możemy zmienić sobie kolorki, fajerem oraz minusem możemy zresetować nasze buszki. Trzy klikiem blokujemy nasze urządzenie, również trzy klikiem odblokowujemy, przyciskając przycisk minus oraz plus. Blokujemy te przyciski, żeby przypadkiem nic nam się w kieszeni nie zmieniło. Tak samo odblokowujemy. Trzymając minus zmniejszamy waty, trzymając plus zwiększamy je. Samo urządzenie pracuje od 5 do 80 watów. I teraz, żeby móc używać naszego podzika, trzeba wziąć jeden z kartridży. W tym wypadku wezmę kartridż RPM. Należy go zalać, odczekać od 10 do 15 minut, żeby grzałka zdążyła się nasączyć. I po upływie tego czasu montujemy kartridż w podziku, ustawiamy moc zalecaną na daną grzałkę i cieszymy się z gotowego Fetcha Pro w kicie. Dajcie znać, czy podoba Wam się urządzenie, lajkujcie, komentujcie i udostępniajcie. Będę wdzięczny, a my widzimy się w następnym materiale. Siema!